Tam. Rano odpowiedź się z Jaskrem, dobra. Idziemy na to miejsce, tylko tym razem chyba zrobię sobie... Znaczy... Jak to się nazywa? Pomedytuję przed całą szałwią i rozmarynem, a nie tak w środku, i ostatnio to zrobiłem. Może... O! Czy pewno chcecie mnie...
Co tam, mordo?
Ja!
Tak? Co tam, mordo?
Ja nie wierzę, na pewno chcą mnie zabić teraz, jak mnie widzą. Jak miło. Coś nowego, naprawdę. Co to się zdarzyło?
Panie, poradzaj pan miedziakiem.
No. Chciałbym, tylko że nie mogę.
Nie szwendaj się tu.
Shit, dobra. To jeszcze mogę pomedytować. Do rana. Fuck! O, się wystraszyłem już.
A ty co, znowu fajrant? Nie, tylko na fajrant.
Dobra. Może teraz się nie zawiesi na loading screenie? O, słyszałem osobę. Coś nowego.
To pomyłka, jesteście za wcześnie.
Byliśmy umówieni na dzisiaj i jesteśmy dzisiaj. Materiały przywiezione, siła robocza rwie się do pracy.
Mhm, okej, sekunda.
Tylko niech pani kierowniczka z łaski swojej wybierze styl dekoracji. To wreszcie będziemy mogli zacząć.
Ale przecież Jaskier nawet nie ma wam z czego zapłacić.
Zdaje się, że już ma, albo zaraz będzie miał. W każdym razie pracuje nad tym.
No, czyli wszystko się zgadza. Zdecydujecie się w końcu, w jakim stylu chcecie mieć to wnętrze?
No co mam do wyboru?
A co mamy do wyboru?
Mistrz Jaskier mówił, że waha się między stylem buduaru a dekoracjami teatralnymi, ale da nam znać, jak przyjdziemy. Jesteśmy, a decyzji jak nie było, tak nie ma. I jeszcze pani wielce zdziwiona, że ma coś wybrać, choć podobno ten cały remont to dla niej.
<laughs> Jak to dla mnie?
No przecież nie dla mnie. Zdecydujcie się wreszcie, bo mi żyłka pęknie.
Nie wiem, co się bardziej spodoba Jaskrowi. Geralt, znasz go dłużej. Powiedz coś.
No, będzie teatralne, tylko to bardziej pasuje...
No, ale niech ona wybierze.
Może i znamy się dłużej, ale dla mnie nigdy nawet skarpet nie zmienił, nie mówiąc już o urządzaniu remontu. Ewidentnie robi to dla ciebie, więc ty powinnaś zdecydować.
Oboje całe życie jesteśmy związani ze sceną, a kabaret to też w pewnym sensie teatr. Niech będą teatralne dekoracje. Mam nadzieję, że przypadną Jaskrowi do gustu.
No i bardzo dobrze. Nareszcie. Panowie, koniec fajrantu, do roboty.
No, no, widzę, że z tym kabaretem to poważna sprawa.
Odkąd dostał to miejsce, ciągle o nim mówił, ale też się nie spodziewałam, że tak szybko weźmie się do dzieła.
Może nawet się teraz ustatkuje? W końcu będzie musiał doglądać interesu. To byłoby widowisko.
Wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia.
Mówimy o tym samym Jaskrze? Tym, który potrafi w jedną noc przepuścić majątek wart połowy Novigradu?
Ale jest przy tym odpowiedzialny. Zawsze płaci na czas wszystkim, którzy tu pracują i nigdy nie zawalił żadnego występu.
Dobrze by było, gdyby waszego premierowego też nie zawalił, a ciągle go nie ma.
Mówił, że jak zdobędzie pieniądze, wstąpi do Poli, naszej choreografki, bo ostatnio nie przyszła na próbę. Mam nadzieję, że nie wpakował się w jakąś kabałę.
Z nim wszystko jest możliwe. Sprawdzę to.
Dobra.
Panie, szkoda gadać.
Znajdź Jaskra.
Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby taką bladą mordę mieć? Ostrzegam cię. Czego tu szukasz za...
Wiem jeszcze level? Nie. <laughs> Jeden punkt. Świetnie.
Miau.
Poli! Wszystko w porządku? Otwórz! Nie będziesz świecić tyłkiem po burdela!
To nie jest burdel!
Nie? Z plakatu wynika co innego. Już ja wiem, co się wyrabia w takich miejscach.
Tak? Ciekawe skąd.
Poli! Wszystko w porządku? Otwórz!
Dobra. Będę już przestali gadać, więc jedziemy.
Co to za wrzaski?
Poli kłóci się ze swoim narzeczonym półgłówkiem. Tylko ona w tym mieście zna się na choreografii, a ten buc nie pozwala jej dla mnie pracować. Ale zaraz, właściwie co ty tu robisz? Mieliśmy się spotkać w Szałwi.
Mieliśmy, ale cię nie było. Priscilla zaczęła się martwić, więc poszedłem sprawdzić, co z tobą.
Martwiła się o mnie? To miłe.
Dla niej pewnie mniej niż dla ciebie, więc lepiej wracajmy.
Nie słyszysz, co tam się dzieje? Trzeba pomóc Poli. Dlaczego piękne kobiety zawsze wiążą się z takimi palantami?
Pojęcia nie mam. Odsuń się, wyważę drzwi.
Poczekaj, może nie dewastujmy od razu jej domu. Gdzieś tu trzymała zapasowy klucz.
Skąd wiesz, że ma tu zapasowy klucz?
No przecież nie współpracujemy od wczoraj, zanim jeszcze Poli zeszła się z tym chubim.
Często ją odwiedzałeś?
Zaszywałem się tutaj, kiedy Priscilla ćwiczyła z Poli w szałwi i rozmarynie. Dziewczyny pracowały nad układami tanecznymi, a ja komponowałem.
Czyli Poli nie jest jedną z twoich...
Nie łączę spraw zawodowych z osobistymi.
<laughs> Chyba że chodzi o Priscillę.
Priscilla według twojej relacji zamartwia się o nas, więc przestań gadać i poszukajmy klucza.
No dobra, to znajdźmy ten klucz.
Dobra. On chyba był tutaj, o.
Masz coś?
Jest i klucz.
No, Geralt. Tak, Geralt, fajne miski.
Co to u diabła ma być? Wynoście się z mojego domu!
Zmień ton i zostaw tę kobietę w spokoju.
To moja narzeczona.
Ale nie twoja własność!
Kocham cię i nie pozwolę, żebyś świeciła tyłkiem w tym jego burdelu!
O, chwileczkę, chwileczkę. Widzę, że zaszło tu wielkie nieporozumienie, które chętnie i w mig wyjaśnię.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Zabieraj się stąd albo skuję ci gębę!
Mój przyjaciel grzecznie prosi, więc zrób mi tę uprzejmość i go wysłuchaj, albo inaczej porozmawiamy.
No dobra, mów.
Hubio, prawda? Poli dużo mi o tobie opowiadała. Mówiła, że jesteś erudytą o otwartym umyśle.
Tak mówiłaś? A, <laughs> no tak, prawda, jestem otwarty. Ale moja otwartość kończy się tam, gdzie moja narzeczona zaczyna się wdzięczyć po zamtuzach. Wynoście się stąd obaj. Poli nigdzie z wami nie pójdzie.
Daj mu skończyć. Tu nie chodzi o żaden zamtus.
Widzisz, przyjacielu, Geralt dotknął sedna, bo to, co leży na stole, to stara wersja plakatu reklamowego.
Stara?
Bardzo. Z czasów, gdy właścicielem lokalu był kto inny. Ja natomiast nigdy bym nie dopuścił, żeby w moim kabarecie miały miejsce jakieś bezeceństwa. Reputacja mi na to nie pozwala.
No to niby o co w tym chodzi?
Twoja narzeczona jest artystką wielkiej klasy i chce, by pełniła u mnie funkcję odpowiednią do swoich talentów. Będzie choreografką, a to oznacza procent od każdego przedstawienia, które przygotuje.
Znaczy pieniądze.
<laughs> Już od
I sława bez wdzięczenia. Masz moje słowo.
się ten. Już się na podstawa.
No, skoro tak.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Zatem postanowione. Do zobaczenia w Szałwi, Poli.
To ja lecę!
Dogonię cię. Uff, myślałem, że będzie gorzej.
Nieźle to załatwiłeś. Kompletnie zbaraniał, jak nazwałeś go erudytą.
Najważniejsze w negocjacjach to szybko ustalić czyjś czuły punkt i odpowiednio go wykorzystać.
To co? Wracamy?
Muszę jeszcze wstąpić do Latreka. Już dawno zleciłem mu wykonanie nowych plakatów, a mimo to Hubio miał starą wersję. Ktoś tu się będzie gęsto tłumaczył.
Kim jest Latrek?
Nie słyszałeś o nim? Henryk Latrek, słynny malarz, portrecista.
Zamówiłeś plakaty reklamowe u portrecisty?
To stary znajomy, a akurat potrzebował pieniędzy. Uznałem, że przydadzą nam się plakaty promujące pierwsze przedstawienie. Rozumiesz, widownia sama się nie zapełni.
Dobra, ja pójdę do Latreka, a ty wracaj do Szałwi, bo Priscilla zmyje mi głowę.
Naprawdę pójdziesz?
Jeszcze chwila i zmienię zdanie. Mów, gdzie on mieszka.
W dzielnicy Porto...
Niedługo wracam.
Dobra. No siema.
Masz wulgarność wypisaną na twarzy.
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Są mu dwa miecze. Gubię czy co?
<laughs> No tak, zdarza mi się sobie śmiecze. Hello. O, bandyta. No chyba dla szczęścia.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje. Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Nie okradniesz go.
Akurat będę się ciebie pytał. Bierz go, Fred. Pożałujesz, odmieńcu.
Dobra. Cholera, i my tak miał wcześniej bicia. Jeszcze mnie kurwa biją. No, oczywiście się blokuje na wszystkim.
No dalej.
Fuck off! Dobra, no, genialnie blokuje się, dobra, że miałem adrenalinę. Dobra. Bym zdechł, gdybym nie miał adrenalina.
Czego kurwa chcesz?
Plakatu.
Nie ma tu żadnych plakatów.
A Latrek gdzie jest?
Pewnie tam, gdzie zwykle. Przepuszcza ostatnie korony na wyścigach u Wegelbudu.
No widzisz, a można tak było od razu.
Świetnie. Na razie szybka podróż. Na rynku.
Żeś narobił bigosów w tym całym Lochmłynu.
Wywiesiłam pranie? Czy nie wywiesiłam?
Datę?
A jak jesteśmy już na rynku, to jeszcze do Vivaldiego. Możemy go wymienić.
Czym mogę służyć?
Nie, słyszę, nie chce mi się zwracać.
Do następnego.
Mam nadzieję, że nie mam. Zresztą chciałem to nie wydać. Znaczy wymienić.
Obserwuję cię jakoś znam. Co masz kupić jutro? Kup dzisiaj!
Okej.
Dobra, i tak nie wygląda mi nic. Shit, byłem... Bohaterego mogę strzelać jeszcze też. Siodła Yuki. Muszę, bo mnie doszło hajsu. Dobra, to innym razem.
Ty jesteś Latrek?
Henryk Latrek, artysta malarz, bankrut oraz ofiara sztuki. Do usług.
Przysyła mnie Jaskier.
A tak. Powiedz mu, że jego plakaty są co prawda bezpieczne w schowku, ale niestety nie mogę po nie pójść, bo mój dom opanowali wściekli wierzyciele.
Chyba nawet jednego z nich spotkałem.
No widzisz. A na dodatek hrabia de Louverten dał mi szansę się odegrać i chce się ze mną założyć o wszystkie moje długi.
Nie każdego stać na taki gest.
De Louvertena akurat stać. To najmłodszy syn diuka Salm, a jego rodzina to znani handlarze drogimi kamieniami. Jeden dług w tą czy w tamtą nie robi mu różnicy.
No to czym się martwisz? Masz szansę wyjść na prostą.
Ostatnio mam złą pasę. Jeśli się zgodzę na propozycję de Louvertena i przegram, do końca życia będę do niego uwiązany.
A, to mało. Dobra. To znowu spacer, bo nic mi się ścigać.
Ja. Bez żadnych dodatkowych zobowiązań.
Dzięki. Nie spodziewałem się. Mogę spytać, skąd ta hojność?
Powiedzmy, że raz na jakiś czas lubię zrobić coś dobrego. Możemy już iść po plakaty?
Przyniosę je do szałwi i rozmarynu, jak tylko zwrócę wszelkie należności.
Niech będzie. Do zobaczenia.
Dobra, nie chciałem się po prostu ścigać.
Wpadnij pod rynnę.
Tak mało hajsu dużo, no. 25 tysięcy.
Znaczy, na którym poziomie mogę zacząć ten krew i wino? A, 34. Sugerowałem, to zrobię to na 30. Albo na 32 gdzieś. No pewno na 30 lepiej. Dobra. Na 30 kupię. Kij, brama hierarchów. Hierarchów. Boże. Ja i czytania. Dobra.
Czarownicy deszcz ze
<laughs> I oczywiście czarownica, deszcz. Oczywiście czarownica.
Zapraszamy do Kameleona! Dziś wielkie otwarcie! Gwoździem programu będzie występ wielkich sław Priscilli.
Kameleon.
Zatem zaczynamy w G-dur i...
Mówi.
O, Giedur. Gita.
No proszę, widzę, że ekipa nie próżnowała. Wyszło naprawdę nieźle.
Też mi się podoba, szczególnie dekoracje ścian.
Priscilla wybierała.
No, trzeba przyznać, że masz gust. A co z Latrekiem? Masz plakaty?
Latrek powiedział, że je przyniesie. Powinien niedługo być.
Świetnie, to będzie najlepsza promocja dla Kameleona.
Co z choreografią? Przygotowaliście coś specjalnego z okazji otwarcia?
Nie my, raczej Poli. Jest po prostu nieoceniona. Wpadła tu i od razu ustawiła dziewczyny do pionu. Premierowy występ rzuci widownię na kolana. Będą zachwyceni, jestem pewien.
Mhm.
Nie mówiłeś, że chcesz zmienić nazwę.
Szałwia i rozmaryn nie była zła, ale kojarzyła mi się z restauracją serwującą kuchnię temerską i z kelnerkami w strojach ludowych. Kameleon bardziej pasuje do kabaretu, no i wyraźnie sugeruje, że zmienił się charakter. Zatem jakoś lepiej brzmi.
Chyba wszystko już gotowe. Kiedy otwarcie?
Wkrótce. Za godzinę zaczynamy próbę generalną. Skoczę tylko do domu po suknię.
Dzięki za wszystko.
Drobiazg.
Wygląda na to, że moje marzenie o kabarecie się spełni. To jak, uczcimy to kolejką? Ja stawiam.
Czemu nie?
No, to rozumiem. Majster mówił, że rozmawiałeś z Priscillą.
Rozmawiałem.
A mówiła może coś o mnie?
Powiedziała coś, po czym dochodzę do wniosku, że nie jest do końca normalna.
Co?
Że jesteś odpowiedzialny i twardo stąpasz po ziemi.
Zgrywasz się.
Nie tym razem. Ciekawi mnie jedna rzecz. Jak ci się udało wyciągnąć pieniądze od scholastyki?
No łatwo nie było. Tak ją rozochociło to nasze przedstawienie, że przez 4 godziny musiałem jej czytać płaszcz i szpadę.
Czyli wy nie?
Zwariowałeś? Za kogo ty mnie masz?
Boże. Jaskier. No. Zdziwiłem się. Zmienił się Jaskier w książkach było trochę inaczej. Znaczy, bo inaczej widać, zmienił się. Nie jest takim dziwkarzem, jak w książkach.
Spóźnił się, oczywiście. A wie, jaki to dla mnie ważny wieczór.
Oczywiście, że wie. Więc pewnie robi się nabóstwo, a to trwa.
Naprawdę. Kobieca próżność nie zna granic.
Mistrzu Jaskrze, Priscilla, ona
Co? Mówże, człowieku!
jest ciężko ranna. Ktoś ją napadł, ranił, zabrali ją do szpitala Wilmeriusza.
Napadł? Ranił? Już, już idę. Geralt, pójdziesz ze mną, proszę!
Jasne, chodźmy.
Dobra. Mhm.